Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity.
Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Czas podsumować sobie jedenastą rundę drugiej Speedway Ekstraligi. Zapinamy pasy i lecimy. Zaczniemy od meczu w Poznaniu, gdzie miejscowe Skorpiony przegrały z Wilkami Krosno czterdzieści cztery do czterdziestu sześciu, a w dwumeczu siedemdziesiąt dziewięć do stu jeden. Zdecydowanie możemy powiedzieć o swego rodzaju niespodziance, bo to drużyna Adama Skórnickiego była faworytem. Ostatnie wyniki Skorpionów były naprawdę rewelacyjne, a w środowisku już mówiliśmy o jednej z większych niespodzianek sezonu. I nadal tak jest, ale w tym meczu już tak kolorowo nie było. Wilki natomiast borykały się ostatnio z brakiem formy swoich zawodników. No i oczywiście stratą Berger, który ostatnio pochwalił się, że zostaje na następny sezon w Krośnie. Już na zapowiedziach mówiłem, że po stronie Wilków jest paru grajków, co ten owal powinni znać jak własną kieszeń. A jak wyszło? Powiedziałbym trzy plus. W samym meczu to poznaniacy już od drugiego biegu musieli gonić drużynę z Krosna, która pomału, ale systematycznie powiększała przewagę. Po dziesiątym biegu sięgała ona ośmiu punktów. Do biegów nominowanych gospodarze odrobili dwa oczka i wszystko miało rozstrzygnąć się w nominowanych. Po biegu czternastym na Golaju mieliśmy euforię lokalnych kibiców, bo Douglas i Nielsen wygrali pięć jeden z Krakowiakiem i Salkiem. Przed ostatnią gonitwą dnia na tablicy widniał wynik czterdzieści jeden czterdzieści trzy i wszystko jeszcze było możliwe. Tutaj jednak Bjerre stanął na czele Watachy i wygrał ten wyścig przed Łoktajewem i Nielsenem, pieczętując wygraną Watachy. Ekipę Skorpionów kapitalne spotkanie jechał Łoktajew, szesnaście punktów. Mimo tak wspaniałego wyniku w decydującym biegu nie był w stanie wyprzedzić Bjerre. Bardzo dobrze wtórował mu Matias Nielsen, dwanaście punktów z trzema bonusami, który naprawdę w tym sezonie potrafi jeździć wybornie. Tak naprawdę do szczęścia Skorpionów zabrakło trochę lepszego wyniku swojej nowej gwiazdy Ryana Douglasa, który zdobył osiem punktów z bonusem. Kto wie, jakby to było, jak nie taśma w drugim jego starcie. Szlauderbach nadal nie mrawy, cztery z bonusem. Dul jeden punkt, czyli był.
A juniorzy no niestety w tym spotkaniu wypadli blado na tle vis-a-vis. Trzy punkty do dziewięciu z trzema bonusami mówi wszystko. Co do drużyny Wilków, tutaj brylował wspomniany Kenneth Bjerre. trzynaście punktów. Zaczął od dwóch dwójek, a zakończył trzema trójkami. Widać, że Duńczyk może i ma swoje lata, ale nadal na tym poziomie rozgrywkowym świetnie sobie radzi. I tak się zastanawiam, jak szybko ktoś z nim podpisze kontrakt na nowy sezon. Dalej już tak kolorowo w ekipie Kwiecińskiego nie było. Ale sumując wszystkie punkty zawodników Krosna, okazało się, że stare porzekadło, jeden super lider, pozdrawiamy Włókniarz, tak naprawdę nic ci nie da, jak nie masz wsparcia drużyny. A tutaj Bjerre takie dostał od całej watachy. Milik osiem z bonusem, Wojdyło pięć z dwoma bonusami, Krakowiak sześć z bonusem. Tutaj chcę postawić plus przy tym zawodniku, bo naprawdę starał się jak mógł, a znajomość tego toru na pewno mu w tym występie pomogła. Juniorzy Bańdur i Świercz po prostu zdeklasowali tych z Poznania. I to właśnie oni w dużym stopniu dołożyli punkty, które zdecydowały o tej wygranej. No i został mi Jonas Seifert-Salk. Tutaj niestety wygląda to najsłabiej. Myślałem, że jak ma się odbudować, to właśnie na Golaju. A tu występ kolejny bardzo słaby. Niczym nie przypominający Salka z tamtego sezonu. Tego się obawiałem, że jak zawodnik, który nie słynie z dobrych startów, a robi furorę, to będzie miał bardzo ciężko przy zadyszce sprzętowej. I to się potwierdza. Przenosimy się do Rzeszowa, gdzie Żurawie przegrały wysoko z Ostrowią trzydzieści osiem pięćdziesiąt dwa, a w dwumeczu osiemdziesiąt jeden do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Można by rzec, że w końcu po sześćdziesięciu ośmiu latach drużyna z Ostrowa wygrywa mecz w Rzeszowie. Każda passa kiedyś się kończy, a jak już pisać nową historię, to trzeba to robić z przytupem. I tak właśnie tego dnia zrobiła ekipa z Ostrowa, nie dając cienia wątpliwości, kto w tym meczu jest drużyną lepszą. Choć początek z Poznania mógł wyglądać inaczej, bo w biegu juniorskim zdefektował Rafalski na punktowanej pozycji i tak mieliśmy po trzech biegach dziesięć do ośmiu dla miejscowych. I tutaj dobre informacje dla drużyny Piskorza się kończą. Kolejne trzy biegi to jeden pięć w plecy, a drużynowo wygrać w stanie byli jeszcze tylko dwa razy, w stosunku cztery do dwóch. Przed nominowanymi na tablicy widniał wynik trzydzieści pięć czterdzieści trzy. W dwóch ostatnich biegach Ostrowianie odpalili rakiety i zmietli z planszy miejscowych, wygrywając pierw cztery dwa, a po chwili pięć jeden. Z całym szacunkiem do Beniaminka, w tym meczu o klasę, a może i więcej lepsi byli przyjezdni. I to ekipa Staszewskiego naprawdę złapała wiatr w żagle i pewnie jedzie po kolejne zwycięstwa. Moim zdaniem na ten moment wyglądają na najlepszą drużynę w drodze po awans. W drużynie z Rzeszowa oczywiście Pedersen robił co mógł, żeby zatrzymać Ostrowie, ale widać było, że jednak gdzieś ząb czasu postępuje. Mamusie oszukasz, tatusie oszukasz, ale życia nie oszukasz. I tak wyzwiska leciały, mechanicy opierdal dostawali, trochę jak Ronaldo. Mistrzowie czasami nie chcą dopuścić do siebie myśli, że nie są już w stanie dorównać młodszym, którzy napierają. Z jednej strony to jest piękne, a z drugiej smutne. Dobra, jedziemy dalej.
Na pewno zawiódł Nowak, pięć punktów z dwoma bonusami. Nie potrafił znaleźć prędkości w swoich motocyklach i jak sam mówił, żadne przełożenia nie działały. Pieszczek sześć z bonusem. Powalczył trochę, ale ja się więcej nie spodziewałem. Ten sezon znowu popularny Krycha ma ciężki. Więcej też na swoim owalu powinien pokazać Torsel, bo potrafi już w tym sezonie brylować. A tak dziesięć punktów to trochę mało jak na drugiego lidera. Formacja juniorska. W sumie Majewski zrobił swoje pięć z bonusem. Widać, że żurawie będą jeszcze z niego mieli pociechę. W tym meczu był jeszcze jeden zawodnik, na którego występ zacierałem ręce. Jesper Knudsen. Dostał co prawda tylko dwie szanse, ale punktu nie przywiózł. Szkoda, bo Duńczyk ma wszystko, żeby przejąć pałeczkę od swojego mentora Pedersena. A ten swoją drogą mógłby mu pomóc bardziej sprzętowo, bo młody jechać potrafi. A Ostrowianie? Holder trzynaście z bonusem, mistrz świata z dwa tysiące dwunastego roku, widać, że znowu złapał luz i chęć do ścigania się na żużlu. Widać, jak porusza się na motocyklu, jak atakuje. Fajnie, że Holder znowu pokazuje swoje wyjątkowe umiejętności. Czugunow dwanaście z bonusem, również widać, że zejście szczebel niżej dało mu wiatr w skrzydła i szybko się tu odnalazł. Jakobsen jedenaście z dwoma bonusami. Też daje radę, choć jemu czasem zdarzają się słabsze występy. Jednak dzisiaj znów był pewnym punktem. Musielak siedem plus bonus. Może to nie jest wynik, jaki Tofik chciałby osiągać, ale jak masz takich liderów obok siebie, to nie musisz martwić się, że znowu wynik jest na twoich barkach. Jasiński coś o tym wie. Trzy punkty, cztery starty, trzy zera, jedna trójka. Nie oszukujmy się, Wiktor ma ciężki sezon. Choć robi co może, nie daje to pożądanych efektów. Juniorzy to w głównej mierze Sebastian Szostak, pięć punktów. Ten młody chłopak naprawdę robi różnicę i daje olbrzymią przewagę drużynie z Ostrowa, bo jak masz takiego juniora, to jesteś wygrany. I lecimy do Rybnika, a tutaj popularne rekiny wygrały pewnie z Orłem Łódź pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć, a w dwumeczu sto cztery do siedemdziesięciu pięciu. Spotkanie od początku do końca było pod pełną kontrolą Rybniczan, którzy stopniowo budowali swoją przewagę. Goście byli w stanie tylko wygrać dwa biegi drużynowo, więc nie mogło to się inaczej skończyć jak wysoką porażką. Tego dnia w ekipie Jądera na pochwałę zasługują przede wszystkim Bartkowiak, junior Orła walczył jak równy z równym z bardziej doświadczonymi zawodnikami Rybnika i pozostawił bardzo dobre wrażenie po sobie, i Bertson, który dwoił się i troił, aby powstrzymać Kerca, ale na tego pana mocnych nie było. Faworyt wygrał, ale to nie jest żadna niespodzianka. U siebie jadą bardzo dobrze, więc po tym meczu nie było jakiejś przesadnej radości, bo trzeba to przełożyć na wyjazdy, a o tym przekonamy się już niebawem. A Orły? No cóż, chyba znają swoje miejsce w szeregu na ten moment, co nie oznacza, że nie możemy liczyć na jakąś niespodziankę w ich wykonaniu, jak to miało na przykład w meczu z Bydgoszczą.
Co do ekipy Orzełków, zawiódł jeden z liderów. Luke Becker, pięć punktów z bonusem. Bezbarwny Amerykanin nie był w stanie tego dnia wygrać biegu, a w czwartej serii został zastąpiony. Kaczmarek sześć punktów i jakby nie zaczął od zera i nim skończył, mogłoby być dobrze. A tak jest ok i tylko ok. Gapiński dzisiaj kapie z nosa kapie i wykapało jeden punkt w dwóch startach. Basso pięć z bonusem. Walczył, mijał, atakował, starał się, na razie na tyle to starczyło. Bertson, o nim już mówiłem, dziesięć punktów, solidnie, nic ekstra, bo jednak Kurtz to mu się przyśni. Bartkowiak fenomenalnie jechał pierwsze cztery starty, naprawdę aż oczy przecierałem. Jednak jak poszły taktyczne, to jego mechanicy powiedzieli silnik spuchł i nie wytrzymał obciążenia. Ale i tak szacun. Nowak Orgacki byli. Łodzianie nadal muszą czekać na pierwsze zwycięstwo w Rybniku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W ekipie Antoniego Skupienia oczywiście zaczynamy od kompletnego Kerca. Brady piętnaście punktów. Nawet jak przegrywał starty, to jego jazda była poezją żużla. Mijał rywali jak chciał. Piekielnie szybki kangur. Na komplet miał też szansę Jakub Jamróg, ale w piętnastym biegu musiał uznać wyższość Bertsona. Mimo to dwanaście plus jeden robi wrażenie. Trzeci z liderów Tungate tak samo jak J J, dwanaście plus jeden. Kolejny bardzo dobry występ na własnym owalu. Jeśli chodzi o popularnego Walaska, to siedem punktów. Ale błędy, jakie popełniał na trasie, nie przystoją takiemu weteranowi. Bledorn? No ten pan mi się podoba. Co prawda pięć punktów z bonusem, ale naprawdę walczył o każdy punkt. Wiadomo, że jest młody i jeszcze trochę tego żużla musi zjeść, ale ja widzę postępy. Jeśli chodzi o juniorów, zarówno Trześniewski, jak i Tkocz mogą się uczyć od Bartkowiaka, jak tu się powinno jeździć. Tak jak mówiłem, Row wykonał robotę tak, jak się tego spodziewaliśmy. Poczekamy na wyjazd. Na koniec Halo Bydgoszcz. Tutaj jak zobaczyłem skład awizowany Gdańska, to wiedziałem, że będą baty, które skończyły się sześćdziesiąt do trzydziestu, a w dwumeczu osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt jeden dla Gryfów. Co tu dużo mówić, gdańszczanie pogodzeni ze spadkiem chyba zaczęli szukać oszczędności i nie zobaczyliśmy ani Kasprzaka, ani Iversena. Za to wzmocnili się rewelacyjnym dziś Joshem Pickeringiem. Takiego startu nikt się nie spodziewał i to on starał się ścigać z miejscowymi jak równy z równym. Poza tym to gospodarze nie chcieli dobijać przysłowiowego gwoździa do trumny Wybrzeża i dali pojeździć więcej swoim juniorom. I w sumie to tyle, nie czarujmy się i potraktujmy ten mecz jak spotkanie treningowe. W ekipie Wybrzeża, tak jak mówiłem wcześniej, rewelacyjnie pojechał Pickering, trzynaście punktów przy jego nazwisku na torze w Bydgoszczy robi wrażenie. I już czekam na jego kolejne szanse w gdańskiej ekipie. A reszta? Gała sześć z bonusem, coś próbował, tor w końcu od czasu jak on startował z gryfem na piersi zbytnio się nie zmienił. Brennan podobnie, siedem punktów, nie najgorzej, ale podjazdu do liderów miejscowych nie miał. Tonder Był. Bo musiał być. Jeden punkt. A juniorzy? Tu w sumie punkty przywiózł tylko Wysocki, trzy plus dwa, ale przegrana z Gąsiorem w juniorskim chwały mu nie przynosi. Gospodarze, no cóż, mogli sobie to spotkanie potraktować treningowo. Komplet Huckenbecka, komplet Liagera, Buczek zgubił tylko jedno oczko, Szczepaniak osiem z bonusem i Sorensen dziesięć. Do tego juniorzy Gąsior zdobył dwa z bonusem w juniorskim na cztery starty, a pięć startów miał Karczewski i zdobył sześć oczek. Potrenowali, odjechali i zapomnieli już o tym meczu. Zresztą ja też już o nim nie pamiętam i żadnych wniosków nie wyciągam. Żółwiczka tymczasem puszczam w stronę Pickeringa. Brawo. Jeżeli chodzi o tabelę, to tutaj na czele Ostrovia z dziewiętnastoma punktami. Oczko mniej na drugim miejscu Polonia Bydgoszcz. siedemnaście punktów i na trzecim miejscu jest w tej chwili R O F Rybnik, czwarte Wilki Krosno z piętnastoma punktami. Tyle samo piętnaście oczek ma piąty P S Ż Poznań, szósty jest w tej chwili Orzeł Łódź z dziewięcioma, siódmy Stal Rzeszów z ośmioma. No i tak jak już powiedziałem, spadkowicz Wybrzeże Gdańsk zamyka tabelę z jednym punktem. Top dziesięć po jedenastu kolejkach. Pierwsze miejsce ex aequo Krzysiu Buczkowski i Brady Kurtz ze średnimi dwa pięćset. Trzecie miejsce Chris Holder dwa trzysta dwadzieścia osiem, czwarty Ryan Douglas dwa trzysta cztery, piąty jest Gleb Czugunow dwa dwieście czterdzieści pięć, szósty Fredrik Jakobsen dwa sto dziewięćdziesiąt sześć, siódmy Niki Pedersen ze średnią dwa sto osiemdziesiąt pięć, ósmy Andreas Lyager dwa sto trzydzieści, dziewiąty Kenneth Bjerre dwa sto jedenaście i dziesiąty jest Kai Huckenbeck ze średnią dwa sto cztery. Na sam koniec druga E-Liga Manager. Tutaj z Matim dokonaliśmy paru zmian. Wrócił do składu Musiela, który trzasnął nam czternaście punktów. Wzięliśmy też Szczepaniaka, zrobił dziewięć punktów i Sorensena, który zrobił dziesięć. Niestety zrezygnowaliśmy z Huckenbecka, a on walnął komplet. No tak to bywa i tak to była nasza najlepsza kolejka, sześćdziesiąt sześć punktów. Jeszcze mm, wzięliśmy, kogo my tu wzięliśmy? Aha, Szostaka. W tej chwili miejsce pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąte czwarte. Jeśli chodzi o drugą E-Ligę Manager grupę zakręconych w lewo, tutaj cały czas na pierwszym miejscu Unia Tarnów dwa tysiące dwanaście siedemset dwadzieścia dziewięć punktów, drugie miejsce Adrian Team siedemset czternaście i na trzecim miejscu Piotrek tylko start siedemset siedem. My z Matim na osiemnastym miejscu pięćset dziewięćdziesiąt dwa punkty. Tak to wygląda. No i dojechaliśmy do końca, moi kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście możecie zostawić tą łapę w górę, subik też mile widziany. Ja już się z wami żegnam. Odpinajcie pasy, wyluzujcie. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.